Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogmasie.
Dzień dobry, witamy w dzisiejszym vlogmasie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle.
Wróciliśmy już z Warszawy, udało nam się jako tako odpocząć, chociaż dzisiaj od rana też mieliśmy co robić. Połowę dnia ogarnialiśmy tą chatę, bo jak mówiliśmy, działo się tutaj. Tutaj się działo i tak cicho jeszcze wspomnę, nie rozpakowaliśmy się jeszcze. <laughs> Ale to nic, może dzisiaj nam się uda. W każdym razie, dzisiaj jest jeden z ważniejszych dni w grudniu, oczywiście tak żartobliwie to mówię. Otóż są Mikołajki, czyli tak naprawdę pierwsze prezenty mikołajowe, jakie dostajemy.
Mikołajki!
My niestety nie dostajemy. <laughs> Bo niestety nie zdążył kupić prezentów.
Do nas Mikołaj nie przyszedł.
Plan był taki, żebyśmy coś jednak kupili wczoraj w tych... Wczoraj to było? Przedwczoraj.
W Złotych Tarasach.
Przedwczoraj w Złotych Tarasach, w każdym razie we wczorajszym vlogmasie, aczkolwiek nie udało nam się nic ciekawego znaleźć. Byliśmy niechętni chyba na kupowanie jakichś rzeczy.
Ale mamy kalendarz adwentowy.
Woohoo! Więc no, panie Mikołaju nasz, daj co w kieszeni masz.
Ominęliśmy kilka okienek, ale to nic. Mam dla Kapiego dzisiaj numerek 6, więc zapraszam.
Dobra, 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 no to proszę, niech pani to trzyma.
No, trzymam.
Otóż, znów mam zgadywać? Zgadnę tym razem, czy nie zgadnę?
Nie, nie zgadniesz. W ogóle najpierw to jest bardziej taka rzecz dla nas, wspólna.
Tak?
Tak.
Do chaty?
Tak, taka trochę do chaty, no.
No dobra, to lecimy z tematem.
No, z twoim bratem.
Z moim bratem.
<laughs>
Otóż tam mamy bombę, tak? To jest bomba?
Nie, to jest <laughs>
Nigdy nie zgadnę, no.
ręczniczek. Taki wkładasz go do wody i on rośnie.
A, i on się otwiera.
Mhm.
To proszę bardzo.
Z takim wzorem powinien być. Jej!
He, he, he. Merry Christmas.
Może być do łazienki albo do kuchni. To możemy go teraz zmoczyć, jak chcesz.
O. Możemy go zmoczyć. No, bardzo chcę. Musimy zobaczyć, jak on wygląda, bo jak nie, to jak zwykle oddamy na reklamację. Tak wygląda nasza gąbeczka. Nie pachnie w ogóle?
Pachnie?
Nie, nie pachnie. Do ciepłej czy do zimnej?
Daj dotknę. Obojętne. O, jakie mięciusie masz.
Dobra, jak obojętne to... Pierdzi.
Może spróbuj go rozwinąć.
Już? Czy jeszcze nie czas?
Nie wiem, nie wiem.
Chyba już. O, jeszcze nie czas. Do góry nogami. Tada!
Mikołajkowy. To taki bardziej do łazienki, ale jest spoko. Tylko że mokry.
No to jest taki ręcznik w sumie.
<laughs> A my aktualnie wyruszamy po naszą pierwszą choinkę.
Tak, dokładnie, w końcu jedziemy ją kupić. W ogóle mieliśmy ją kupić oczywiście wtedy 1 grudnia i ostatecznie tak się przesunęło, że minął cały tydzień i dopiero teraz mamy.
No, ale to głównie przez...
Znaczy nie mamy jeszcze.
No to przez wyjazd, nie?
Tak, no to jest głównie przez wyjazd, ale mamy nadzieję, że uda nam się ją dzisiaj kupić, żebyśmy mogli ją już na dniach stawiać.
No, mamy nadzieję, że będą i że będą piękne.
Na pewno będą, jestem pewien.
Trzymajcie kciuki. Jesteśmy w Mrówce i jest trochę mniej tych choinek niż było i nie są takie ładne jak wtedy.
No niestety.
Ach, no ale chyba coś wybierzemy, nie? No ta jest ładna, ale tamta była ładniejsza.
No była, ale wiesz, to była taka pierwsza, którą sobie znaleźliśmy.
No wiem, ale była taka idealna, a ta ma trochę mniej tych gałęzi, nie?
Tak?
No.
Ale wysokościowo też jest okej. Tak idealnie do sufitu idealnie będzie.
No, mogłaby być ciut wyższa. <laughs> Zastanawiamy się nad tą. Nie jest zła, ale nie wiemy. Tamta była tak idealna, że porównujemy teraz wszystkie. <laughs>
No właśnie, kurde, tamta naprawdę była bardzo ładna i szkoda, że nie wzięliśmy wtedy, nie?
No. No. I teraz nie wiemy, czy brać po prostu tą, czy poczekać jeszcze na przykład do jutra. No ale... Bo może rano, wiesz, jakbyśmy przyjechali, to byłyby nowe wystawione.
No to też jest jakiś pomysł, no.
No. To co?
Możemy tak zrobić, bo tak, ale jak jutro będzie coś podobnego jak to, już nie będziemy odkładać.
Rano przyjedziemy? To już bierzemy.
Nie będziemy już odkładać, tylko po prostu będziemy brać.
Tak, to już weźmiemy. <laughs>
Nawet jak nie będzie perfekcyjnie, tak w 100%.
Tak.
Chyba że jeszcze tą wyciągnę.
No, zobaczymy.
Tą jeszcze bym wyciągnął, zobacz.
Okej. <laughs> Dobra, chyba znaleźliśmy idealną, ale ona jest tak wysoka.
Ale to wiesz, to
Tak, wiem, przytnie się jeszcze, no, ale
ją można, wiesz, spokojnie tutaj zakończyć, nie?
nie jestem pewna, czy w ogóle szerokością nie jest za wielka.
Tu wjedziemy na nasz taras, tam gdzie mamy okno balkonowe, postawimy po prostu i <laughs> tyle, zostawimy wszystko.
<laughs> Ale o tyle dobrze, że tutaj ma mniej niż tu, więc tu będzie mogła jak najbardziej podjechać do ściany, nie?
No, do naszego tamtego regału, w ogóle może...
Tak.
A nie, to <laughs> chciałem powiedzieć, że wyjedziemy z tym regałem, co kupowaliśmy, postawimy go gdzieś indziej, a ją wsuniemy w tamtą wnękę, ale chyba się nie zmieści.
<laughs> Chyba nie.
<laughs> Uwaga, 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 uwaga! Tada! To chyba jest nasza pierwsza choinka. Okcia zaraz ją krzywo trzyma, ona jest ogólnie naprawdę wielka. To widać zresztą, jest ogromna. Jest naprawdę bardzo ładna. Tam z tyłu jest troszkę jakby biedniejsza.
Ale na spokojnie.
Dokładnie, ale to właśnie o to nam chodzi, żebyśmy mogli ją wsunąć dalej trochę. A z tej strony naprawdę prezentuje się jak kocur.
Hi, hi, hi.
Przytrzymam, co? Ej, jedziesz.
<laughs> Nie chcę iść do nas do domu.
No to teraz tą malutką choineczkę musimy wcisnąć do naszego auta. Dobrze, mamy doświadczenie, bo nieraz jeździliśmy do Obi, Castoramy i Ikei. Z tym, że niestety tu jest mały problem, bo jak wiecie albo nie wiecie, mamy tam jeszcze masę naszych rzeczy, których nie mamy w mieszkaniu. Więc, bo to jest nasz mini magazyn, więc nie wiem, czy nam się uda. Tutaj położyłem siedzenia i postaramy się tak wrzucić, zobaczymy.
Fajnie jest. <laughs>
2,5 metra choinki mieści się do naszego auta.
Yeah!
Powiem wam, że naprawdę my przebijamy jakiekolwiek limity ma to auto, mówię wam. Maksymalne obciążenie 500 kg, nie ma problemu, 600 też udźwignie.
Prawda.
Mamy choinkę, ale póki co plan jest taki, że my ją wrzucamy na działkę do moich rodziców, żeby ona sobie spokojnie tutaj w takim chłodzie siedziała. Z racji takiej, że nie mamy jeszcze ani podstawki, ani jakichś ozdób właśnie na choinkę, czy tutaj bombki, lampki i tak dalej, czekamy na wszystko. Więc póki co zostawimy ją tutaj. Zostawiamy ją tutaj, a nie u nas. Z racji takiej, że nie chcemy, żeby była cały czas w cieple, bo wiemy, że choinki jakoś niechętnie siedzą w takiej ciepłej temperaturze, szczególnie, że u nas zazwyczaj jest bardzo ciepło w mieszkaniu, więc chcemy, żeby ona dotrwała do świąt.
Kapi, mój siłacz. Ej, ale twoi rodzice nie mówili, że mają taką idealną choinkę, tak byśmy ją cyk? <laughs>
Aha, o Jezu, faktycznie. To twoja jest chyba.
Chyba tak.
Dobra, ładujemy tutaj i uciekamy, bo widzę, że już ktoś do nas podjechał.
I jazda. Tak. No szybko, szybko.
No Jezus.
<laughs>
A few moments later.
Dobra, choinka odłożona. Byliśmy też w Lidlu na zakupy i znaleźliśmy tam fajny stojak. Jeszcze go nie kupiliśmy, bo rzucimy okiem na necie, czy będzie coś ciekawszego albo lepszego, ale ten Lidlowy jest całkiem ciekawy, więc zobaczymy. A teraz przychodzimy właśnie do pani teściowej na obiad. Nie wiemy jaki, ale jakiś na pewno. Proszę, to dla pani prezent. Jest? Nie ma. <laughs> Rzuciła kurtkę. Tylko i wyłącznie po to, żeby dorwać tego bydlaka małego.
Tak do mnie przybiegł.
No, to prawda. Nie chcemy jajek. Mamy swoje.
Zobaczcie, był jednak.
Był u was Mikołaj dzisiaj.
O ja! To dobrze, bo my sobie...
No.
No, nie, znaczy nie my sobie, ale pod naszymi poduszkami nic nie było ogólnie dzisiaj.
Znaczy, no nie było.
Mikołaj zapomniał o nas.
Dziękujemy.
Jednak nie do końca.
O, ten też czeka na swoją podpoduszkę.
Ja.
Jesteśmy u mamy i właśnie mamy barszczyk czerwony i to nam przypomniało o tym, jak byliśmy właśnie w Warszawie w restauracji Magdy Gessler i jedliśmy pomidorową i smakowała dokładnie jak twoja.
Coś ty?
No naprawdę.
Naprawdę?
Była tak.
Identycznie, tylko tam był taki prawdziwy makaron, nie?
Taki makaron właśnie.
Taki prawdziwy, robiony samemu.
Robiony, tak, robili sami.
Ale zupa sama w sobie była prawie identyczna.
Naprawdę?
No.
No.
Wow!
<laughs>
<laughs> Więc nie trzeba chodzić do kuchni Magdy Gessler, wystarczy do Gosi Gessler. <laughs> Wróciliśmy od mojej mamy już jakiś czas temu i wiecie, na co teraz jest czas? Teraz jest czas.
Na herbatkę.
Też możemy wypić, o no.
I ale jest czas na kalendarze adwentowe. Słodkie! A wiecie, co jest najlepsze?
Jeszcze na... Nie, nie, nie.
Co?
Najlepsze to jest to, że otwieramy kalendarze adwentowe. A najlepsiejsze jest to, że ominęliśmy parę okienek.
No, dzisiaj jest 6. Wiem, że jak wy to oglądacie, to jest trochę później, ale spokojnie nadgonimy rzeczywistość. Więc mamy ile? 3, 4, 5, 6. 4 okienka. I razem 8 czekoladek! Aaaa!
Wow!
Patrzcie, ile mamy zdobyczy, a nie było nas 2 dni.
Ale wszystkie, ostatecznie wszystkie takie podobne są do siebie. No dobra, to jest takie...
No tak, ale ogólnie jestem bardzo zadowolona z tych dwóch kalendarzy, bo uwielbiam czekoladę Lindora i tak samo uwielbiam Kindera. I mamy Chocobonsa i Kinder Bueno.
A to co to jest w ogóle?
Nie wiem.
Jakiś banan.
To jest księżyc.
A, niejasno było wytłumaczone.
Ale będziemy jeść.
Dobra.
Nie!
Tomorrow.
Oczywiście, jest już następny dzień. Wczoraj zapomnieliśmy się pożegnać, ale też mieliśmy co robić tego wieczora. Musieliśmy jeszcze tego vlogasa zremontować. <laughs> Zrenderować i zmontować, to razem wyszło zremontować. Zmontować i zrenderować, a wiecie, musieliśmy wyciągnąć kartę z tego oto aparatu. Jak wyciągniemy kartę z aparatu, to już nie możemy niestety nic zdziałać.
Bo nie wiemy, gdzie są nasze inne karty.
Dokładnie. Więc przychodzimy dzisiaj. Dzisiaj też oglądaliśmy Vlogmasa. Jezu, chyba zmęczony dzisiaj znowu jestem.
No i wczoraj też byliśmy, dlatego poszliśmy spać bez pożegnania się.
<laughs>
Dlatego żegnamy się następnego dnia. Więc dziękujemy Wam za oglądanie tego vlogmasa. Mamy nadzieję, że Wam się podobał i że zostawicie łapkę w górę, bo bardzo prosimy ładnie. Kciuki stemple.
Tak, prosimy o... Chciałem powiedzieć, prosimy o like, ale to dziwnie brzmi. Jeżeli wam się podobało, nagrodźcie nas w jakiś sposób i do jutrzejszego. Bye!
Pa!
Przepraszam bardzo. Mam takie pytanie, córka może sobie zrobić z wami zdjęcie?
Pewnie.
Bo was rozpoznała i wyciągnęła mnie i się wstydzi.
Pewnie.
Głupek jeden mały.